Ambro, proste pytanie. Bo wiesz, są dwie walki, które mają w swoich zestawieniach, w zestawieniach sportowców, nazwiska sportowców. Jesteśmy bardzo zainteresowani, jak wy, ludzie, którzy trenują sporty walki, trochę hobbystycznie, ale też zawodowo, bo na tym zarabiacie dla organizacji Fame, widzicie te dwie walki. Pierwsza walka to jest walka wieczoru gali z numerem 11, a więc pojedynek Borysa Mańkowskiego z Normanem Parkiem. Małe rękawice, dystans 15-minutowy. Twoim okiem, jak to będzie wyglądało i dlaczego?
No jak już wiemy, Borys Mańkowski z Parke już się mierzyli, wcześniej wygrał Parke. Myślę, że tutaj argumentem, bo uważam, że wygra Borys. Dlaczego? Myślę, że jednym z argumentów może być to, że Borys podchodzi do tego bardzo emocjonalnie, ze względu na to, że już jedno starcie przegrał, więc teraz będzie chciał odkupić tamtą przegraną, wygrywając tutaj. Więc myślę, że bardzo dobrze się przygotował, zresztą śledziłem jego social media i to było można tam zauważyć, więc myślę, że to tutaj będzie miało wielkie znaczenie. Jest przygotowany, wydaje mi się, bardzo dobrze. Myślę, że powinien wygrać.
Dystans 15 minut bez przerw może zadziałać twoim zdaniem na czyją korzyść? Borysa czy Normana?
Kurczę, myślę, że obydwoje będą mieli kondycję dobrą, aczkolwiek nie spodziewałbym się, że będzie to przez 15 minut walka. Małe rękawice, myślę, że skończy się szybciej, skończy się nokautem.
Borys Mańkowski. KO. Pomimo tego, że bardzo lubię Parkę, bo mamy tutaj, spotykamy się już na drugiej gali, razem gadamy ze sobą i w ogóle, ale wydaje mi się, że Borys Mańkowski jest tak mega przygotowany, obserwuję go, widzę, co on tam wrzuca na tych treningach, jak napierdala.
Dlaczego?
Robert Ruchała, mój kolega, który zresztą będzie tutaj też u mnie w narożniku, jeździ do nich, do Czerwonego Smoka, mówi, że jest w takiej formie, że tu nie ma w ogóle najmniejszych szans, więc tak mi się wydaje. To są moje argumenty, które przemawiają za tym, że on wygra.
No to
Pomimo tego, że lubię zarówno jednego, jak i drugiego, to ja raczej Borys wygra tę walkę.
konfrontacja Normana Parka z Borysem Mańkowskim na małe rękawice, dystans 15-minutowy bez rund. Jak to widzisz, Alan, swoim okiem?
A to oni się biją 15 minut bez przerwy? Myślałem, że mają rundy.
Nie ma rund.
A, no to powiem ci, że zależy jakby Norman, chociaż Norman ma żelazną tą kondycję. Borys teraz też bardzo dobrą formę prezentuje, no ale jednak Ostatnio Norman wygrał, tak? Tutaj małe, małe, małe rękawice, tylko boks. Jestem ciekaw tego pojedynku, z tego względu, że mówię, no Borys ma coś do udowodnienia jednak, tak? Norman nie ma nic do udowodnienia. No zobaczymy, jak się przygotował. Chociaż widziałem po jego treningach i tak dalej, bardzo dobrą formę prezentuje, no ale nie ocenia się książki po okładce, tak? Więc no nie jestem w stanie teraz odpowiedzieć na to pytanie, kto kogo wytypował.
A jeśli miałbyś typować zawodnika, który może wygrać ten pojedynek przed czasem, to na kogo byś bardziej stawiał?
Na pewno ten pojedynek na pewno ten pojedynek skończy się przed czasem. Nie będzie trwał 15 minut, to jest pewne. Jak wejdą, kurde, w spóry, to któryś na pewno padnie.
Żeby nie powtarzać się w kółko, bo ciągle mówiłem, że Parke zwycięży, teraz powiem, że Borys zwycięży.
Dlaczego?
Bo jest lepszy. Albo będzie, może nie jest lepszy, będzie lepszy tego dnia.
Just it.
Bo zawsze ten, który jest lepszy tego dnia, zwycięża, tak? Prawda? No to jest jakby...
Klatka zweryfikuje.
Klatka zweryfikuje, tak.
Nie będzie to walka łatwa dla żadnego z nich. Na pewno wyjdzie ona, wydaje mi się, że na pewno ona przekroczy 5, a nawet bym stawiał, że 10 minut. Nie jestem sercem za Normanem, nie faworyzuję nikogo, też nie mam nic do Borysa, ale ani dla jednego, ani dla drugiego nie będzie to łatwa walka. Nie będzie to też ładna walka. No i mam tylko dwa zapytania w głowie. Czy pierwsze 5 minut będą się oszczędzać z nastawieniem, że oszczędzamy się później pełen ogień, czy pierwsze 5 minut pójdą na pełen ogień bez kalkulacji? To mnie właśnie zastanawia.
Konfrontacja Don Kasjo z Marcinem Wrzoskiem. Tu już duże rękawice, są rundy, bo tych rund ma być 6, a więc już takie bardziej stricte klasyczne pięściarstwo. Kto twoim faworytem? Widzieliśmy Kasjusza w takim już starciu, kiedy konfrontował swoje umiejętności z Normanem Parkiem.
Zgadza się, no nie pałamy do Kasjusza tutaj niestety sympatią, więc obiektywnie chciałbym podejść do tego starcia. Uważam, że Kasjusz jest dobrym pięściarzem. Wrzosek nie wiemy, jak tak naprawdę będzie wyglądał tutaj na tle Kasjusza, właśnie w dużych rękawicach, bez możliwości zejścia do parteru. Więc ciężko tak naprawdę mi tutaj wytypować zwycięzcę, aczkolwiek bardzo mocno trzymam za Wrzoska kciuki i mam nadzieję, że utrze nosa Kasjuszowi i jego tutaj panowanie i samozwańczy król tutaj zostanie zdetronizowany.
Ale jeśli chodzi o te kilogramy, bo ja nie wiem do końca, jak wygląda tutaj sytuacja limitu wagowego, ale Kasjusz pewnie jest zawodnikiem zdecydowanie i będzie w trakcie walki zdecydowanie cięższym. Czy tutaj to może odegrać jakąś rolę, czy w ogóle na to byś nie patrzył?
Wiesz co, podobno 87 kg. Ciekawe, ile Wrzosek waży. Myślę, Wrzosek jest mojego wzrostu, mojej postury. Ja ważę około 80, myślę, że Wrzosek też coś takiego będzie ważył. Może z 83 na przykład. A Kasjusz będzie ważył na pewno ponad 90, Może 5 nawet. Zbije wagę, wiadomo, no później wchodząc do ringu, czy nie wiem, do oktagonu chyba, no wniesie sporo więcej kilogramów niż Wrzosek. Zawsze to ma znaczenie, oczywiście, zawsze to ma znaczenie. Zresztą ja się biłem z Kasjuszem, walczyłem, więc wiem, co to znaczy, szczególnie przewaga wzrostu. Kilogramy może robią różnicę, ale nie tak wielką jak różnica wzrostu. Tym bardziej, że eliminujemy tutaj parter. Wchodzą w grę same ręce, zasięg ramion Kasjusza dużo większy niż Wrzoska. No stawia go to trochę w niekomfortowej sytuacji, w gorszej sytuacji, w gorszym położeniu. Ale wierzę w niego, trzymam mocno za niego kciuki i mam nadzieję, że utrze nosa.
A myślisz, że tutaj to się zakończy czasówką, czy jednak w dużych rękawicach któregoś albo rozbije, albo pośle na deski?
Wiesz, no w dużych rękawicach no to łatwiej jest przeboksować całą walkę. Myślę, że nie wiem, tak naprawdę pół na pół. Może być knockout, ale myślę, że może być również i te 6 rund.
Dziękujemy.
Dziękuję również. Dzięki.
Alan, pytanie o pojedynek, który został dzisiaj ogłoszony na kolejną galę, więc konfrontacja <laughs> Marcina Wrzoska, więc kolejnego zawodowca, który wchodzi w świat Fame i konfrontacja z Kasjuszem Życińskim. No, powiem szczerze, że to też pewnie rozbudziło emocje i od razu dyskusję na temat tego, który z tych zawodników wyjdzie zwycięsko, bo jak wiadomo formuła bokserska, bo Don Kasjo w takiej ostatniej formule chce toczyć swoje pojedynki.
No bo do czegoś innego nie nadaje. To po pierwsze, po drugie, ciekawa walka. No jeżeli kurde, no Marcin, wiem, że Marcin jest charakterny i mocny, no jeżeli go nie pokona przed czasem, no to coś tu jest nie tak, nie? To wtedy ja wejdę. <laughs>
Ale do kogo? Do Wrzoska czy do Kasjusza?
Do Kasjusza.
A dlaczego myślisz, że Kasjusz w tym pojedynku jest bez szans?
Ktoś...
Bo ten pojedynek właśnie ostatni...
Tam są duże rękawice, tam nie ma, wiesz, Marcin jest silny, jest wytrzymały i na pewno nie będzie takiego brudnego boksu, tam mi się wydaje, że będzie bardziej, bardziej czysto. No wiadomo, że jestem za Marcinem, tak? Bo nie lubię Kasjusza, więc mówię, no jestem za nim, no i zobaczymy, no. Zobaczymy.
A tak odkładając sympatię na bok, jeśli chodzi o Kasjusza, to ten pojedynek ostatni z Normanem Parkiem zrobił na tobie wrażenie, to jak zaprezentował się Kasjusz?
Jak tam ani jednego celnego ciosu praktycznie było.
Czyli nie zrobił na tobie wrażenia?
Nie, no bardziej celowo, bardziej punktował Norman. No to, że tam zdarzyli się parę z głowami, no to jedno, tak, ale no celniejsze ciosy miał Norman. A on się uważa za wielkiego boksera.